Pamiętasz tę swoją misję zniszczenia statku Federacji Handlowej i powstrzymania ich złowrogich planów? One zostały powstrzymane, prawda? Bo ich droidy bojowe nadal atakują. Muszą mieć jakiś defekt, który sprawia, że nadal działają mimo utraty sygnału. No ale tak czy inaczej musimy je zniszczyć. Szybko. Pomożesz nam jeszcze raz? Dziękuję. Ja muszę zostać tutaj i dowodzić strażnikami. Tak, to jest praca. Ciebie więc wyślę do oczyszczania stref, w których zauważono droidy. Powodzenia.
Namierzono cel. Takie niby hot, a gdzie wszystkie hot? Elek.
Pomóc Monicie!
Niech ktoś coś zrobi!
Tak jest. To są Jedi! Nie!
Na pomoc, proszę!
Moje straże przeszukały miasto i potwierdziły, że zagrożenie w postaci droidów bojowych zostało zneutralizowane. Bardzo dobrze. Skoro jeden oddział droidów przetrwał zniszczenie pancernika Federacji, nie możemy wykluczyć, że nie udało się to także innym. Musimy współpracować, aby utrzymać pokój.
Witaj. Czy wiesz, kim jestem? Albo czym powinnam się zajmować? Najwyraźniej zupełnie nie pamiętam swej tożsamości ani rozkazów. Biorąc pod uwagę okoliczności, ustaliłam, iż albo jestem nowym modelem, albo wyczyszczono mi pamięć. Pomoc w uzyskaniu innych informacji byłaby nieoceniona. Doceniam twoje wsparcie. Moje wspomnienia sięgają jedynie pobudki. Dokładnie w tym miejscu. Chciałabym się dowiedzieć, w jaki sposób tutaj trafiłam oraz w jakim celu.
Czy ten ktoś w masce, kto właśnie uciekł, to twój znajomy? Jestem prawie pewien, że to on sprowadził do miasta tego srebrnego droida protokolarnego. Co wy kombinujecie?
Wcześniej widziałam, jak przebiega tędy jakiś podejrzany osobnik w masce. Niezwykle dokądś się śpieszył, co jest jeszcze bardziej podejrzane. Chyba pobiegł tamtą alejką.
Właśnie akurat wpadła na mnie jakaś niezdara. Ta absurdalna maska pewnie nie miała dziur na oczy. Jeśli to tego kogoś poszukujesz, pobiegł w tamtą stronę.
Nigdy mnie tu nie znajdą. Choć...
A, proszę, nie rób mi krzywdy. Wszystko wytłumaczę. Albo nie. Cofnij się! Cofnij się! Cofnij się! Dobra, już dobra. Wszystko powiem. TC-14 służyła ze mną na pancerniku Federacji Handlowej. Kiedy zaatakowali Jedi i zniszczenie statku wyglądało na nieuniknione, chciałem uciec. Ale TC-14 odmówiła porzucenia posterunku, więc zdezaktywowałem ją, żeby zabrać do Theed, a potem zresetowałem jej pamięć, żeby nigdy się nie dowiedziała o tej dezercji.
A więc to cała historia.
TC-14, miałem zamiar ci wszystko opowiedzieć. Serio. Dzisiaj. Albo jutro. Albo najdalej za tydzień. Albo...
Nie odczuwaj wyrzutów sumienia. Choć twoje działania zmusiły mnie do naruszenia protokołu, w przeciwnym wypadku wybuchłabym razem ze statkiem. Starta na pył z pewnością nie byłabym w stanie wypełniać swoich obowiązków. Tak więc twoje postępowanie było na dłuższą metę bardziej racjonalne od mojego. Dziękuję ci.
O, no, jak tak to ujmujesz, to brzmi nawet bohatersko.
Może jednak nie przesadzajmy. Tobie również muszę podziękować za pomoc w odkryciu prawdy. A ponieważ wiem, że nie mam aktualnie innych obowiązków, jestem do twoich usług.
Co to? Wiadomość dla mnie? No, zobaczmy w takim razie. Włócznia, którą tak wymachujesz, niczym cheerleaderka kręcąca batutą, została zgłoszona jako zaginiona przez gangańskiego wojownika. Prosimy o zwrot, zanim wywoła incydent dyplomatyczny. O, no to lepiej tak zrobię. Nie chcę być odpowiedzialny za wojnę. Znowu. Proszę, to w zamian za fatygę.
Czy mogłabym poprosić cię o wsparcie ambitnej uczonej w jej badaniach? Pragnę studiować fascynujące cywilizacje odległych planet, ale cóż, strasznie boję się latać. Mam jednak rozwiązanie. Jakiś doświadczony podróżnik może po prostu przynieść kulturę do mnie, a przynajmniej jej próbki. Podejmiesz się takiego zadania? Cudownie! To, czego poszukuję, to pewien posążek z trzech różnych planet. Yavina 4, Takodany oraz bagien naszej Naboo. Przynieś mi wszystkie trzy, abym mogła je zbadać.
Właśnie otrzymałem nowe wskazówki. Hurra! Więcej niewolnictwa. Wiesz co? Chodź się czegoś nauczyć.
No, to to rozumiem.
Nudzisz się? Chodź się czegoś nauczyć.
Powracasz i do tego przynosisz każdy posążek, o który prosiłam? Cudownie, wprost cudownie. Badając je, z pewnością wiele się dowiem o cywilizacjach tych planet. A jeśli nie, to przynajmniej będę mieć śliczne podpórki pod książki albo drzwi. Serdecznie dziękuję. Do kolejnego spotkania.
Przewspaniale!
Moja zaufana pomoc badawcza powraca i to w idealnym momencie. Przydałaby mi się ponownie twoja pomoc, tym razem w kwestii moich badań w dziedzinie edukacji. Choć moim współbadaczom wystarcza cytowanie starych podręczników, ja chciałabym poszerzyć granice dziedziny, studiując coś bardziej ulotnego. Zdołałam cię zainteresować? Niezbędne są mi trzy podręczniki. Jeden z archiwów Jedi na Coruscant, kolejny, jak sądzę, który został zabrany do pierwszej świątyni Jedi na odległej planecie i ostatni. Cóż, ostatnia książka jest w posiadaniu jednego z profesorów Theed, przerażającego gbura, który odmówił mi pożyczenia jej. Być może ty będziesz mieć więcej szczęścia.
Od naszego ostatniego spotkania miałem aktualizację. <laughs> Ze mną zawsze podwózka gdzie trzeba. Dotrzesz do celu raz, dwa.
Bez wątpienia mogę się tu przydać.
Świeże wskazówki, bierz, póki gorące.
Udało ci się znaleźć książki, o które prosiłam? Niesamowite! Byłam niemalże pewna, że co najmniej jedna z nich nawet nie istnieje. To znaczy, to nie tak, że cię wysłałam. W każdym razie rozpoczynam przeczesywanie tych stron i wchłanianie całej wiedzy. Raz jeszcze dziękuję za asystę. To znowu ty. Miałam nadzieję, że się zjawisz. Twoja pomoc była bezcenna, ale mam jeszcze jedną, ostatnią prośbę o przysługę dotyczącą najnowszego zagadnienia – polityki. Wiem, nuda, a jednak polityka może być fascynująca i jeśli zdobędziesz dla mnie zapisy ze spotkań Senatu Galaktycznego, będę mogła to wyjaśnić w dysertacji. Co ty na to? Zapisy z ostatnich spotkań Senatu powinny być przechowywane przez sekretarkę gdzieś w dzielnicy federalnej. Jeśli uda ci się ją znaleźć, znajdziesz też dokumenty. Powodzenia!
Zaprogramowano mnie, abym informował o nowych wskazówkach.
Senacka sekretarka pewnie jest teraz w domu. Mieszka w tamtym kierunku.
Tak, jestem sekretarką Senatu Galaktycznego, a starsze zapisy ze spotkań są publicznie dostępne, ale aktualnie wypożyczone. Dzieciaki w dzisiejszych czasach uwielbiają politykę. Jeśli desperacko ich potrzebujesz, mogę ci powiedzieć, kto wypożyczył dokumenty i gdzie znaleźć te osoby. Być może zdołasz je przekonać, żeby ci je przekazały.
Inne planety muszą popracować nad polityką turystyczną. Na Coruscant oferujemy kontakt z wieloma kulturami i bogactwem historycznym. A na Hoth kontakt ze śniegiem i bogactwo odmrożeń. Kto tam wyjedzie na weekend?
Zanim wejdziesz do tego sklepu, muszę ci coś powiedzieć. Gość, który go prowadzi, pracował kiedyś dla imperatora. Ma starego droida szpiegowskiego. A w tym na pewno są ciekawe rzeczy. Ale takie dane pewnie by przekazał tylko komuś, kto też jest fanem imperatora.
Chcesz pożyczyć te dokumenty? No, w zasadzie to je czytam, ale ta iskra w twoim oku mówi, że kochasz politykę, a ja takiej iskrze odmówić nie mogę. Masz, proszę.
A? Potrzebujesz zapisów ze spotkań? Ależ proszę bardzo, weź sobie. Są strasznie nudne. Wypożyczyłem je tylko po to, żeby znajomi mnie podziwiali, ale nie były tego warte.
Pewnie, możesz wziąć te akta, skoro to takie ważne. Ale co ja będę z tego miał? Dobra, no to chyba mogę je oddać. Miłego!
Masz ze sobą wszystkie dokumenty? Cudownie! Nie mogę się doczekać, aby odkryć te ekscytujące mandaty, pozwolenia na budowę, podatki. O, rety. Spodziewałam się czegoś o wiele ciekawszego. Cóż, chyba nawet polityka to nie tylko blichtr. Dziękuję raz jeszcze za pomoc. Tutaj jest co najmniej 14 stron na temat spotkania w kwestii odbioru śmieci. Nigdy w życiu nie byłam czymś tak zafascynowana.
Ciekawe. Zatrzymam sobie.